Szanowni Państwo, dobra informacja dla nowosądeckiej oświaty. Rozpoczynamy remonty budynków sądeckich szkół. Zaczynamy od Zespołu Szkół Ekonomicznych przy ulicy Grodzkiej. Wymienimy w przyszłym roku całkowicie okna, ocieplimy stropodach, ocieplimy ściany zewnętrzne budynku, wymienimy wszelkie wejścia do tego budynku. Wymienimy także całkowicie instalację centralnego ogrzewania. To dobra informacja dla uczniów, pracowników, wszystkich absolwentów, ale myślę także dla, dla całego Nowego Sącza.